Cześć, cześć, jestem Szymon i zaczynam nową serię vlogów, w których mówię o swojej drodze rozwoju duchowego i tego całkiem normalnego rozwoju. Na początku, najpierw to jest po prostu eksperyment, próbuję z nowymi formami nagrywania, montażu i treści. Jest chaos i forma, która najlepiej się przyjmie, to z nią po prostu będę kontynuował. Dlatego zostaw po prostu informację, która forma najbardziej ci siedzi i no i nie wiem, zapraszam do nagrania. Nie no, tak to nie zejdę. W sumie to by było fajnie, jakbym się nagrał, jak schodzę. <laughs> Ale bardziej fajne by było, jakbym nagrał, jak se spadam. <laughs> Tam nie idę, bo tam chrząszczą liście. A ja nie chcę znowu mieć chrząszczącego nagrania. Bo nawet nie wiem, jak to potem usunąć. Nie wiem. Nie wiem. Ja się strasznie, strasznie krytykuję te moje gestykulacje, bo są gejowe. Serio. Znaczy, tak ja uważam, że są gejowe, bo są takie jakieś, są takie, nie są w punkt, tylko są takie o. One nie są w stylu męskim, masculine. Chciałbym spróbować właśnie teraz jakoś bardziej wejść w ten tryb masculine, męski tryb. Będę obrażał znajomych, nie okazywał swoich uczuć, będę reagował agresją na każdą krytykę skierowaną w moją stronę i zostanę kibicem Widzewa. To będzie najbardziej masculine z mojej strony, co mógłbym zrobić chyba. Tak. I jeszcze będę... O, to jest mocne. Będę w domu sikał na stojąco. Tak. O. Nie, dobra, tego nie mówię. Bo chciałem powiedzieć, że na przykład mam swoją matkę, ale to by nie było masculine, co nie? Jednak dlatego tego nie powiem. Dobrze, że czasem właśnie tak się nie mówi o rzeczach. <laughs> O niektórych właśnie lepiej nie mówić. Sam o tym wiem. Po na przykład tej randce ostatniej. Że niektóre rzeczy lepiej zostawić dla samego siebie. Chociaż nie wiem, bo to dziwna randka była, najdziwniejsza, na jakiej byłem. Chociaż nie byłem na wielu. Tak, nie byłem na wielu randkach. Ja się boję. Znaczy... No mówiłem, że przez to, że się sobie nie uprawiałem jeszcze seksu, to boję się w ogóle pokazywać zainteresowanie drugiej osoby bardziej, bo kurde, jak w końcu dojdzie do tego seksu pamiętnego, to, znaczy pamiętnego, no do seksu po prostu, no to kurde, ja nie będę wiedział co i jak. Ja się zestresuję i się posikam w majtki.
I będzie dupa, no dupa będzie, dupa. A tak to co? Jak się poboję na przykład, co nie? I nie pokażę tego zainteresowania, to nie będzie tego seksu. I nie będę musiał się bać, znaczy nie będę musiał... No wiecie, no. Dobrze wiecie wszystko. Ja wam nic nie muszę mówić, wy wszystko wiecie, więc... Ciekawe, czy te nagrania można stosować też jako formę medytacji, bo skupiam się na mówieniu i to jest jakaś forma skupienia, co nie? W sumie to tak. W sumie można to uznać za formę medytacji, ale bardziej taką no podstawową, taką spoko medytacją jest po prostu skupianie się na zmysłach albo na myślach. Na przykład wczoraj, jak się skupiałem na zmysłach, w pewnym momencie przestałem myśleć i tak zacząłem bardziej czuć oczami. W sensie, że nie patrzę oczami, tylko czuję oczami. To brzmi tak, to brzmi dziwnie, to jest dziwne, ale to tak jakbyś odfokusował oczy i zamiast starać się zrozumieć, co widzisz, to ty czujesz to, co widzisz. Chociaż nie wiem, czy to jest poprawna terminologia tego zdarzenia, ale mniej więcej to jest coś takiego, jak coś się dowiem więcej na ten temat, no to oczywiście, że powiem. Chyba że zapomnę. Czyli raczej nie powiem. Tak, i wtedy masz fajne visuale.
Mam przez to na myśli to, że twój umysł z tego, co widzisz, nie wiem, na przykład jak się patrzy na trawę, no to widzisz takie, tu jest ciemniejsze zielone, tu jest jaśniejsze zielone, i to tak jest, tak, tu jest taki, tak prosto, tu jest taka bardziej kropka i z tego wszystkiego próbuje twój umysł stworzyć jakieś obrazy. I ty jak się skupisz na obserwowaniu tego, co próbuje stworzyć twój umysł, to ty na żywo widzisz, jak twój umysł tworzy te kurwa obrazy. I to się tak rusza, to się tak... Nie wiem. To jest śmieszne. Tylko potem oczy bolą. <laughs> Naprawdę. Ja się popłakałem przy tym. Znaczy popłakałem. No łzy mi leciały, bo chociaż się patrzyłem... Nie wiem, ja cały czas patrzyłem się w podobną okolicę i normalnie jak się patrzyłem, no to było spoko. Ale jak zacząłem się patrzeć właśnie tym widzeniem, tym innym, tym, o którym mówię, to no to wtedy to wtedy to światło, które dociera do twoich oczu, jest jakoś zdziesiątkowane, pomnożone. Nie wiem, czemu to się tak dzieje. To jest tak, jakbyś bardziej się otwierał. <laughs> Naprawdę. To jest tak, jakby twoje oczy się bardziej otwierały na to światło. Co pewnie tak nie jest. Mi się wydaje, że tak naprawdę nie jest. Ale to jest fajne wytłumaczenie, że twoje oczy się otwierają bardziej na światło. Bo otwierać, otwierać w sensie fizycznym, no to chyba nie. To chyba to tak nie działa. Ale tak mi się nie chciało robić tej medytacji. Tak się oceniałem podczas tej medytacji. Znaczy, tak to nie, ale trochę tak. Było ciężko. Nie wiem. A potem se konia zwaliłem. LOL.